I co my tym razem wydropimy? To jest wróżba na dzisiejszy. O! Jest! Mamy to! Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Witam najlepszych widzów na YouTubie. W Stumble Guys kolejny odcinek, kolejny dzień naszych zmagań. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, a my bez zbędnego przedłużania lecimy na początek z darmowym spinem. No i lecimy z darmowym spinem. I co my tym razem wydropimy? To jest wróżba na dzisiejszy. O! Jest! Mamy to! Mamy Pink Aliena, wreszcie mamy skin kosmity, widzowie. Jak ja jestem tutaj już cały happy. No, wreszcie, wreszcie to mamy. Nie no, jaram się. Ten spin to na pewno będzie dobra wróżba. Swoją drogą śledźcie mój kanał, ponieważ na następnym odcinku kupimy mityczną, przepraszam, epicką skórkę. Dzisiaj tego nie zrobimy, ale na kolejnym odcinku owszem, ale również ten odcinek proszę obejrzeć do końca, ponieważ będą kolejne darmowe spiny. Więc mam nadzieję, że dzisiaj drop będzie równie fajny, co właśnie inaczej, że gra będzie równie fajna co drop. Zaczynamy od Jungle Rolla. Przy okazji mam nadzieję, że uda się wreszcie tę koronkę zdobyć, że ten skin kosmity, no jakby nie było wymarzony skin, no że tutaj przyniesie no, szczęście, że tak powiem. Dobra, uwaga, uwaga. Próbujemy tutaj wejść. Wydaje mi się, że dzisiaj będzie dobry dzień do grania, wiecie, jestem wyspany, tutaj wypoczęty i w ogóle, chociaż no nie zapeszam, bo zawsze jak mówię, że jest dobry dzień do grania albo że mi dobrze pójdzie, to potem odpadam jak największy lamus, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie inaczej. O, no więc tak, generalnie dziękuję za rady, za to, że pisaliście, żebym sobie herbatkę na uspokojenie zrobił i tak dalej. Jesteście kochani widzowie, a tak naprawdę to nie. <laughs> Tak naprawdę to mnie hejtujecie. No oczywiście to żart. Co jest grane? No dobra, udało mi się tutaj prawie że wydostać. I pierwsza runda, udało się przejść dalej. W ogóle właśnie, smutna informacja jest taka, że Stumble Pass mi się skończył, ale stwierdziłem, że na razie nie będę kupował Stumble Pass, gdyż nie wiadomo, no, czy uda mi się jakby ukończyć go całego, bo wydaliśmy pieniądze ostatnio na Stumble Pass, no i summa summarum rzecz biorąc, no nie graliśmy za dużo na nim. Ale jeżeli będę więcej grał, to na pewno go kupię i na pewno będziemy robili openingi z no właśnie tutaj ze Stumble Passa. Aczkolwiek myślę, że na darmowym pasie też jakieś fajne rzeczy pozgarniamy. Taki mam mój zacny plan. A tymczasem co mamy? O, mamy Tile Fall. Spoko. Niech będzie. Dobra, w ogóle widzę, że mam tutaj brata bliźniaka obok. Ja tu... O nie! <laughs> Jak to komicznie wyglądało, jak wszyscy pospadali. Jakby temu gościowi się udało. No, oj, oj, oj. No to fajnie. Dobra. Nie dajmy się tutaj zrzucić, słuchajcie. Hop. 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 No i kto tutaj pierwszy odważy się. Dobra, hop. Jejku, jak oni się pchają masakrycznie.
Dobra. I hop. O! No i teraz ja będę jeden z 8. Obstawiam, że o! <laughs> Jak ostatnie miejsce się udało. Trochę tak, no, niezbyt sportowe zachowanie, muszę przyznać. Swoją drogą ten gość, który ma 5Z w niku, to ten skin, no przyznajcie mi, że jest giga podobny do Kerfusia, naprawdę. No to jest, nie wiem, jak patrzę na ten skin, to pierwsze skojarzenie to jest właśnie Kerfuś. Naprawdę. No tymczasem co będzie... O, to mi się podoba, Block Dash. No więc tak. Słuchajcie. Jak nie teraz, to kiedy, jeżeli chodzi o koronkę? Jak nie na Block Dashu? Dobra. Musimy się tylko skupić. Nie dać się strącić. To jest właśnie kluczowe dzisiaj. Uwaga, uwaga. Dobra. Czy nam się tutaj uda wygrać? Czy skin kosmity? Skin jakże wyczekiwany, skin jakże tutaj, wiecie. No pragnąłem tego skina. Upragniony skin. O, tego słowa mi brakowało. Czy to właśnie... Czy to nam przyniesie zwycięstwo? Tak na razie. To nikt nie odpadł. Niestety. Ubolewam nad tym. Dobra. O. Dobra. O, już mamy pierwszego tutaj, pierwszą ofiarę. Oj, oj, oj. Nie. No to ja będę kolejną. <laughs> Niestety, nie udało się. Za późno zajarzyłem, że my z tej platformy spadniemy. No ale cóż, dostaliśmy tonę expa i 20 pucharków, więc całkiem spoko. No i lecimy sobie z darmowym spinem. Trzymajcie kciuki za jakiegoś fajnego skina. No i losujemy. Zobaczymy, co tym razem nam tutaj dropnie fajnego. I uwaga, uwaga. Ej, 5 gemów też całkiem spoko. Jest git generalnie. No to co? Lecimy sobie z kolejną gierką, naszym tutaj uroczym Pink Alienem. No i udało nam się dotrzeć do finału w poprzedniej rozgrywce, więc myślę, że fajnie byłoby powtórzyć tenże sukces. Cannon Climb. Okej. Ja dziś nie mówię, która mapa spoko, która nie, po prostu lecimy po wina, lecimy po jakieś tutaj fajne wyniki. Taki mam zacny plan i tego się będę trzymał. O, tutaj jakaś kula już spadła. No i fajnie. O, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Dobra. O, hop. Kurczę. No nie! Chciałem tutaj troszeczkę oszukać system i tym double jumpem przeskoczyć. No ale nic, udało się tak czy siak tutaj ten etap rozgrywki, o fajnie, przejść. Mamy 2 na 16, 4 na 16. Niebezpiecznie dużo graczy zaczyna kończyć ten etap. No i udało się nam. Trochę może rzutem na taśmę, ale udało się tak czy siak. Więc no cóż, smutek dla tych, którym się nie udało. Na szczęście właśnie No, można powiedzieć, że szczęście dopisało zdecydowanie. I co? Kolejna mapa. <clears throat> Zobaczymy, co tym razem nam wylosuje. Ja bym chciał jeszcze raz ten block dash. Myślę, że to byłoby całkiem spoko, ale mamy... O, Bombardment. To jest też całkiem spoko mapka. No i co? Lecimy. Musi 7 osób odpaść. Dobra. Uwaga, uwaga. Musimy uważać na bombki. Taki jest plan tutaj. No, <laughs> no nieźle. Już tutaj już pierwsze ofiary na naszej tratwie. Uwaga, uwaga. Jak mi tutaj spycha tutaj kolega kosmita. Halo. No nie! Dlaczego? To było takie szybkie, że ja nawet nie zareagowałem. Bez kitu. To było giga szybkie. O, mamy tutaj pierwszy odbiór nagrody na Stumble Pass i jest to losowa skórka. No to co? Losowa skórka jest odbierana. Specjalnie dla was. I czy to będzie coś fajnego? Mam już tutaj Cristiano... A nie, to jest Luis Baller, to jest jakiś inny. Myślałem, że to jest Cristiano Valdo. No dobra, to co? Kolejna gierka. Do 3 razy sztuka, słuchajcie, dzisiaj, jeżeli chodzi o Pink Aliena. Mam właśnie nadzieję, że tym razem coś fajnego uda się tutaj osiągnąć. Taki jest plan. Jak co będzie, to będzie. Paint Splash. Ok, lecimy. Lecimy z pierwszą mapą. Z Paint Splashem. Dobra. Uwaga. Hop. Hop. Okej. Na razie idzie spoko. Tutaj bez większych pomyłek. Dobra, muszę tutaj poczekać. Dobra. Hop. Hop. I git. Dobra. Uwaga, uwaga. Udało się tutaj przejść. Teraz wskakujemy na tę platformę. No i musimy sobie chwilkę poczekać. Dobra. Hop. No nie, chciałem powiedzieć, że bezbłędnie przejdziemy mapę, ale powiedziałem to jak zwykle w złym momencie. No ale cóż, udało się przejść. Dzisiaj spoko dzień, bo ani razu nie odpadliśmy na pierwszej mapie. A niestety uwierzcie mi widzowie, że były takie odcinki, gdzie odpadałem na pierwszej mapie i nie było to <laughs> fajne. Zdecydowanie, ale no nic. Udało się, jest git. Przechodzimy do kolejnej rundy. Tutaj spadają. Ja zawsze lubię patrzeć sobie na skiny. Właśnie tych ludzi, którzy zostają. To jest fajny koteł, fajny kurczak, więc myślę, że kiedyś fajnie byłoby mieć takie skiny. Takich zwierzęcych to mam głównie Kiarę, czyli tego lewka. I mam również dwa skiny rekina. W sumie też je lubię, są spoko całkiem. No i co, kolejna mapa. Kolejne losowanko dzisiaj.
Też bym, o, chciałem powiedzieć, że też bym chciał mapę na odpadanie. A dostaliśmy parkour, dostaliśmy Humble Stumble. No to co? Lecimy z tym Humble Stumble. Myślę, że tutaj postaramy się na spokojnie przejść tę mapę. No i może coś z tego wyjdzie. Więc trzymajcie kciuki za potencjalnie trzecią koronkę. Dobra. Na razie tutaj widzę, że tym graczom z przodu no to idzie całkiem nieźle, więc no i właśnie tutaj już mamy zwycięzcę. A nie, to nie jest finałowa runda. Jejku, ale zamuliłem. <laughs> Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie dotrwałem albo dotrwałam. Ja to myślałem, że to jest finał. I tak patrzę, mówię, nie no, to już przegrałem, to już nie ma sensu. A to patrzę, przechodzi tam 1 na 8. No to spoko. Mówiłem wcześniej na początku odcinka, że się wyspałem, ale chyba wygląda na to, że nie jestem jeszcze do końca przytomny na umyśle. No ale nic, mapa finałowa. Jesteśmy dzisiaj drugi raz w finale. Dobry dzień dzisiaj się trafił naprawdę, jeżeli chodzi o granko. No i o nie, tylko nie Space Race. No nic, nie przejmujemy się. Postaramy się no jakoś tę mapę ugrać. No nie ma innego tutaj jakby innej możliwości. Oj, oj, oj. Dobra. Uwaga. Lecimy w lewo, lecimy w prawo, chciałem powiedzieć, ale jednak nie poleciliśmy w prawo. <laughs> O nie, to jest ten fragment z tą kometą głupią. Dobra. Szybko, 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 szybko. Z jednego pierścienia na drugi. I teraz powinniśmy w tę stronę biec. O nie, spadłem! A, myśliłem się o tym, w którą stronę muszę biec. Nie patrząc, że ja muszę w ogóle się utrzymać na tej, tutaj, na tym pierścieniu. Dobra. I teraz lecimy. Hop. I hop. Kurczę, mógłby ten czarodziej tam spaść. Nie obraziłbym się. Ach, no i niestety się nie udało. Ale myślę, że następnym razem będzie lepiej. Ten dzień i tak uważam, że możemy zaliczyć śmiało do udanych.